Daj mi się skupić, wybieram piosenkę, to nie jest takie proste, kochana. Najpierw robimy coś nowego, a potem powtórzymy.
Nowego, nowego, nowego.
Zróbmy nowego. Zrobimy sobie w takim razie Coca-Colę.
O panie, dzisiaj będzie wyzwanie. Miałam duży kryzys w życiu. Piątek, parapetówka, no to idziemy tańczyć. To ja mówię im, panie, ja mówię, ubieram kapcie, no ja nigdzie nie idę, nie umiem tańczyć. Mieszkasz z Kasią, z nie możesz nie tańczyć. Jak wam z kijkiem wyszło, to już z każdą wyjdzie. Gorzej nie będzie.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest szkoła tańca Just Move z Wrocławia. Just Move to rodzinka, która pragnie zarazić wszystkich wokół pasją do tańca, to nieskończone źródło energii i motywacji do działania. Wrocław, ulica Kruszwicka dwadzieścia sześć przez dwadzieścia osiem. Jeśli chciałbyś nawiązać współpracę, napisz do nas e-mail w opisie filmu. Ale w pierwszej kolejności zasubskrybuj, zalajkuj, skomentuj i daj dzwoneczek, aby pomóc mi rozwinąć ten kanał, abym mógł Cię zabrać na tą wyśmienitą przygodę. Zapraszam. No, Kiju i Marta pewnie już zaczęli. Lecimy do nich, zobaczycie, co tam się będzie działo. Właściciele, dzięki wielkie. Come on. Sala czerwona, to tutaj. Czerwień? Jest, leci. Marta i Michał są cudownym małżeństwem, łącząc wspólne życie z pasją do tańca. Na swoich zajęciach i w życiu codziennym zarażają pozytywną energią i wszystkich wokół.
Szybciej, ej!
Rozgrzewka. Wszystkie ruchy będą wykorzystywane podczas tańca, słuchaj.
Ej, przód, powoli, przód!
Uwielbiają wspólne podróże.
Przód!
W swojej szkole prowadzą zajęcia taneczne, zarówno indywidualne, jak i grupowe.
Przód! Szybciej, ej, przód!
Organizują warsztaty, wyjazdy, a także duże festiwale.
Przód!
Współorganizują i biorą udział w rozmaitych inicjatywach związanych z propagowaniem aktywności ruchowej. Przygotowują happeningi i flashmoby taneczne. Nauczają pary do pierwszego tańca, organizują wieczory panieńskie i kawalerskie. Linki do ich profili znajdziesz w opisie filmu.
Wydaje się taki krok, który się nazywa mambo. I na razie go robimy tak, nie? Nie, tak się go nie tańczy. Spróbujemy sobie zrobić rączki do tego, żeby to wyglądało fajniej. <laughs> Ja się boję dzisiaj tej kamery. Ej, dzień dobry! <laughs> Nic strasznego się tu nie wydarzy.
Miśki, ogólnie e, ręce pracują tak intuicyjnie, jak chodzimy po ulicy i mamy lewą nogę, więc jest prawa ręka. Ja, panowie, jak nie wiem, co zrobić, to sobie pstrykam. Ale tutaj hop, przed wami. Hop, hop, stop. Teraz ta druga ręka nie zwisa, tylko połóżcie ją tak na swoim kolcu biodrowym tutaj, o.
Jakbyśmy chciały ją tylko oprzeć na półeczkę i wyciągamy. I teraz wyciągamy ją tak płynnie, diagonalem. Jest tak. Do diagonalo, w drugą stronę. Hop, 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 hop.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Pam. I panowie to samo, tylko przód.
Panowie do przodu, prawa, lewa, lewa. Jakbyście mieli taką grzechotkę.
Hop, hop. Przyspieszamy. I prawa, lewa, prawa, lewa, A, S, D, H, H. Dobra.
Siemanko wam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Słuchajcie, spotykamy się tydzień e, później. Już trzeba było ochłonąć po prostu po tych zajęciach. Daliśmy radę, ale było naprawdę mega. Słuchajcie, naprawdę było mega. Ta komunikacja, wy się w ogóle komunikujecie bez słów. Ty popatrzysz na Kika, <laughs> jak, jakby to nie...
Wie, że mam przekichane, nie?
Mayday, mayday.
To dzisiaj was przepytamy.
Jestem nieprzygotowany, poproszę kropkę, nie?
<laughs> Zawsze masz tutaj telefon do przyjaciela, małżonki, więc spokojnie, dasz radę. Od kiedy taniec?
To się u nas zaczęło zupełnie inaczej. Każdy z nas ma swoją zupełnie osobną historię.
Uh-huh.
Ja zaczęłam jakieś, nie wiem, z dziesięć lat temu, tak będzie. Miałam duży kryzys w życiu. Przeprowadziłam się, zaczęłam mieszkać z dziewczyną, która była bardzo wciągnięta w to środowisko. Zrobiłam sobie parapetówkę, na tą parapetówkę przyszli ci jej znajomi. No i wszyscy tańczą. Piątek, parapetówka, no to idziemy tańczyć. To ja mówię im, panie, ja im mówię, ubieram kapcie. No ja nigdzie nie idę, nie umiem tańczyć, jakie tańczyć? Nie, nie, ty idziesz z nami, ty sobie to wyobrażasz. My ci dzisiaj pokażemy wszystkie trzy style tańca, ty sobie wybierzesz, my cię zapiszemy na kurs, bo ty mieszkasz z Kasią, to ty nie możesz nie tańczyć. I okazało się, że oczywiście nie umiem kalecze, wiadomo, nie, tam nie umiem stóp postawić, ale że to jest całkiem przyjemne i fajne. No i ta salsa mi się podobała najbardziej i tak Ada mnie zapisała chyba, Ada albo któraś mnie zapisała do Kika w poniedziałki na siedemnastą, tak? I nie sądziłam, że mi to tak podejdzie w ogóle.
Dobra, połączmy to z nogą. Lewa noga, prawa ręka. Pięć, sześć, siedem i hop, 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 mambo, mambo. Lewa noga, prawa noga, lewa, prawa, wolniej, prawa, lewa, prawa. Salsa montuno. I raz, dwa, trzy, sześć, siedem. Miałem pokazać jakoś ambitnie. Raz, dwa, poszło mambo. Pięć od lewej i mambo, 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 montuno poszło i uno, dos, tres, cinco, seis, siete.
Jak pojawiła się w ogóle myśl, a może by tutaj spróbować jakąś szkołę tańca w ogóle otwo- otworzyć i teraz zrzeszać tylu ludzi, którzy się utożsamiają z Just Move, są Just Move'janami normalnie, nie?
<laughs> Just mówię.
Mówię.
Było tak, że ja uczyłem w, w, chyba we wszystkich szkołach we Wrocławiu. Wtedy razem z, z, z Julią, którą również pozdrawiam, e, uczyliśmy i, i, i w jednej, w drugiej, w trzeciej, ale w każdej coś nam nie pasowało.
Mhm.
No i tak wpadliśmy na pomysł, coś spróbujmy swojego. No, z domysłu miał być to sklep z taką salą na, na własne potrzeby, e, więc taki zamysł był początkowy, no ale się okazało, że jednak e, mnie bardziej ciągnie ta szkoła, posiadanie szkoły i robienie tego właśnie.
Mhm.
Miał swój klimat ten pierwszy, pierwsza lokalizacja, bo była malutka sala, szatnia była wielkości toalety teraz, poczekalnia była w sklepie tanecznym, nie? Więc jakby śmiesznie było, bo często się potem lądowało w tym sklepie na ladzie pośród tych butów z jakimiś browarami. <laughs> Takie, takie fajne klimaty.
Kojarzycie te takie pieski z głową, co kiedyś tak jeździły w autach i machały? To mambo cubano klasyczne jest takie... Tak kiedyś te, te, już spokojnie.
Mi okulary spadają.
Tak kiedyś tańczyli. De facto te ręce zostały i to jest takie klasyczne mambo cubano i chodzi klateczka i tak dalej. No ale wiadomo, fuzje, fuzje, wariacje, wariacje. Więc z stylingu damskiego jest od cholery. Można wyciągać do góry, można wyciągać do boku, tropikanowo, no można szaleć, nie?
Trzeba zawsze wykazać się jakąś taką odwagą, prowadzić swój biznes. Wiadomo, fajnie robić to, co się kocha, ale czerpać z tego przyjemność, nie wypalić się zawodowo, bo spotykają nas różne kłody. Fajna inspiracja. Naprawdę, świetna. Jest prawie dwudziesta. Zobaczcie, jaka energia.
Mambo! Podejdź do przodu, mambo! Hop, hop, hop!
Skąd się wziął w ogóle pomysł festiwalu kubańskiego Cay de Timberos? Dobrze powiedziałem?
Tak.
A, uczyłem się tego. <laughs>
Tomas to był taki mega pozytywny koleś, trochę taki wizjoner polskiej salsy. I Tomas wpadł na taki pomysł, że zrobimy festiwal, takie wakacje taneczne. Przez to, że byłem aktywny w środowisku, to był, byłem trochę mnie jakoś tak siłą rzeczy zgarnęli, żebym trochę im pomagał. Pracowałem w logistyce, jakby, więc organizowanie to miałem na co dzień. W sumie to nic trudnego nie jest, więc dobra, to ja może spróbuję za, za, zaprosić jakiegoś jednego instruktora. Zrobimy takie, zacznijmy od takich małych warsztatów. Zjechali się ludzie z Polski, zrobiliśmy imprezę, była dobra impreza. Dobra, to już z jednej sali zrobiły się trzy sale, chyba z ośmiu instruktorów. No i tak się trochę to rozrastało z czasem. Samo trochę wyszło, że zrobił się z tego festiwal. Ja staram się po prostu, żeby ten event był fajny i żeby był taki, na który sam, chciałbym, chciałbym sam pojechać i żeby ludzie się bawili tak, jak ja chciałbym, żeby się, jakbym ja chciał się bawić na evencie, na który pojadę.
A, a.
pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. pięć, sześć, siedem. pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. pięć, sześć, siedem. Zmiana!
Dzięki.
A oraz C to jest twór Marty.
To jest moje dziecko. A Aura C tak naprawdę jest odpowiedzią pandemiczną.
Czekajcie.
Szkoła, w której zawsze to robimy, absolutnie z racji bycia instytucją państwową powiedziała o event na tyle ludzi, <laughs> on nie.
To zrobiliśmy urodziny szkoły, nie?
Stan festiwal...
Zamiast festiwalu.
Tak, tak. I zrobiliśmy urodziny szkoły.
Ale stan festiwalowy jakby zamarł i nawet jak te urodziny szkoły były i one tam już jakby całkiem legalnie wszystko się działo. One się po prostu działy, ale miały sto parę osób, no to nie była taka, taka... Wszyscy podchodzili ostrożnie, wiesz. Nie wiadomo było, czy ludzie przyjadą, czy ludzie się boją, czy ludzie jeszcze będą chcieli przyjeżdżać. W tamtym roku też odpalił się w tym, chyba dwa dwadzieścia jeden to był, odpalił się El Sol po raz pierwszy. To był pierwszy festiwal, który, duży festiwal popandemiczny, który się odbył. Multum ludzi na tym festiwalu nas zaczepiało, zaczepiało Kijka przede wszystkim. To tak, Kijek, zrób to Kaję. Kijek, my chcemy ten festiwal, zrób ten festiwal. Bardzo dużo takiej energii od ludzi wpłynęło, że my chcemy do was przyjechać, zróbcie ten festiwal i w ogóle. Planowanie to się już skończyło, nie? Ta era takiego planu na rok do przodu to się skończyła, bo nigdy już nie wiadomo, co się wydarzy. I nagle jednego dnia świat może prawie zamrzeć na parę chwil. Ja nie byłam fanką też zrobienia czegoś za dużego, bo właśnie byłam fanką takiego zrobienia półśrodka. Ryzyko finansowe jest do podjęcia, budżet się w wysokim stanie z, z, zepnie, no bo mamy ten wywiad zrobiony, że ludzie jednak chcą przyjechać, więc ja miałam wszystkie <laughs> ryzyka opanowane do perfekcji, no i tak właśnie zrobiliśmy, e, zrobiliśmy pierwsze Aura Sea i najbardziej to było śmieszne, bo my to ogłosiliśmy jako mini festiwal i liczyliśmy, że to będzie mniej więcej festiwal na sto do stu dwudziestu osób i pamiętam, e, jak się e, wszyscy znajomi śmiali, <laughs> zrobiliście mini festiwal, tam ludzi było chyba ponad dwieście, musieliśmy dobierać biegiem trzecią salę, ponieważ po prostu się nie zmieścili, było takie, takie zainteresowanie.
Tak. Ponad dwieście. Co, co, panowie, proszę panie, hyc, hyc. Dobra, czekajcie, ciutkę wolniej.
Kijek! Bądź partnerką.
Daj mi się skupić, wybieram piosenkę, to nie jest takie proste, kochana. <laughs> Dobra, mieliśmy chyba dzisiaj sobie tędy powtórzyć, z tego co pamiętam, co? Czy najpierw robimy coś nowego, a potem powtórzymy?
Nowego, nowego, nowego.
Zróbmy nowego. Zrobimy sobie w takim razie Coca-Colę.
O panie, dzisiaj będzie wyzwanie.
Teraz tak, zobaczcie, jak wygląda Coca-Cola. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć. Trochę nas zniosło. <laughs> Bazą tej figury jest coś takiego. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Ale to nie wygląda, nie? Więc tak nie tańczymy.
Teraz yy, musimy się nauczyć podawać partnerce różne sygnały, bo jeżeli ona jest tutaj na takim trzymaniu stałym, to ona nie podejrzewa, że coś się będzie działo. Dopiero kiedy odpuszczam łokieć, to dla niej to jest sygnał, że jest przełamanie i będzie dilekeno. Stajmy sobie na razie, panowie, lewa w kieszeń, ręka.
Panie na biodereczko.
Raz, dwa, stop. Teraz ja idę do tyłu i nic tu się nie zmienia. Idziemy. Pięć, sześć i znowu idę do tyłu. Pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, siedem. Uwaga. Raz, dwa i pięć, sześć, siedem. Wstajemy w parach powolutku.
Tutaj lewa, tutaj prawa. Mamy coś takiego. Raz, dwa, trzy. Jeszcze stawiamy pięć. I teraz moja lewa ręka, tak jakbym chciał partnerkę tu obrócić. I obracam. Sześć, siedem. Teraz moja prawa ręka po siedem asekuruje, łapie partnerkę za łopatkę, żeby ją złapać. Łapię, żeby ją złapać. No, myślę, że bardziej dosadnie nie można powiedzieć. Pięć, sześć, siedem. I raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, stop.
Jeszcze wam powiem coś, że zasadniczo jak wam z kijkiem wyszło, to już z każdą wyjdzie. On włosów nie ma, duży jest, <laughs> to już le- gorzej nie będzie.
Ale dają radę, naprawdę dają radę. Słuchajcie, a teraz tak, ta, ta kamera należy do was. Apel do ludzi, którzy się wstydzą, boją albo planują sobie w, y, pójść do szkoły tańca, ale chochliki w głowach po prostu mówią, nie, to nie dla ciebie. Jaki macie apel do ludzi?
Jeżeli macie w takiej głowie, że ja pójdę, będę oceniany, ludzie będą na mnie patrzyli, guzik, prawda? Oni patrzą na siebie, nie przychodzą tutaj, żeby patrzeć na was. Zawsze są jakieś integracje, można poznać nowych, fajnych ludzi. Nawet jak ci nie wyjdzie z tym tańcem, to przynajmniej poznasz nowych ludzi.
Wszystkie nasze początki to wyglądało tragicznie, jak zaczynaliśmy w ogóle tańczyć. Powinniśmy złożyć taką rolkę, żeby wszyscy, którzy patrzą na nas, zobaczyli, że my też zaczynaliśmy i nie trzeba mieć żadnego przygotowanego ciała.
Jeszcze
Jakby nie ma progu wejścia, nie? Po prostu trzeba wstać z kanapy, <laughs> trzeba wstać z kanapy
buty zmienne.
Trzeba mieć buty zmienne.
i zacząć.
<laughs>
Początki bywają trudne, ale jak już się zacznie, to później jest tylko lepiej.
Wow, słuchajcie, naprawdę bardzo wam dziękuję za ten wywiad, za to, że mogliśmy wejść do was na, zobaczyć, te, pokazać ten, ten flow. Chciałbym wam tylko tak zakomunikować, że salsa salsą, baciata baciatą, te style taneczne, tych styli tanecznych jest naprawdę sporo, ale y, kursanci przychodzą dla właśnie tych osób, dla y, tych instruktorów, żeby poczuć tą energię. O, Kijek coś znowu powie. A o, Marta, wiesz, tutaj przywróci kijka do porządku. To jest coś pięknego, rozumiesz?
<laughs> Wieczny stand-up, nie?
<laughs> Słuchajcie, coś pięknego.
Dziękujemy.
Ej, mam dla was w ogóle prezent, ale jedną książkę wziąłem, której jestem współautorem. Przedsiębiorcy w Polsce, jak oni to zrobili. Dzisiaj przyszła do mnie paleta, dlatego pierwsza książka, która, którą mogę w ogóle mm, dać i daję w ręce. Jest tu naprawdę mnóstwo fajnych case'ów.
O, fajnie.
Zaraz podpiszemy. Wymienię...
Podpiszemy, bo ja, ja bym chciała z podpisem, bo będzie pamiątkowa.
<laughs> Zaraz.
Dziękujemy bardzo.
Tak.
Polecamy. Gdzie można ją kupić, Misiek? Powiedz coś więcej.
Słuchaj, na, znaczy na stronie internetowej.
Na stronie internetowej Miśka polecamy wszystkie trzy kamery. Tak. Misiek fan salsy też jest fanem przedsiębiorczości.
Mam w ogóle koszulkę od Kijka. Ty, podobna w ogóle. Ten sam rozmiar.
<laughs> Słuchajcie, szrajbniecie się tutaj? No to super.
Tak!
Ze wszystkimi, którzy, z którymi robimy wywiady, podpisują się i później będziemy, wrzucimy na jakąś licytację i przeznaczymy pieniążki na jakieś dzieciaczki charytatywnie.
Przyjemnością.
Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu. Może chcecie zadać jakieś pytania? Wrzućcie w komentarzu, wrócimy do Kija i Marty i im zadamy yy, kolejne pytania. I pamiętajcie o dzwoneczku, żeby wam przypominało, co to się u Miśka dzieje. <laughs> Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam was.